Kobieta ma bitchy face, ale jest bardzo atrakcyjna. Podoba się tobie, ale obawiasz się do niej podejść. Zrób to! Możesz nawet powiedzieć, że pewnie faceci boją się do niej podejść, ale ty stwierdziłeś, że podejdziesz i zobaczysz, z kim masz do czynienia. Cześć, Marcin, jestem, tyle. Mój drogi, nie możesz obawiać się kobiety, która waży pięćdziesiąt kilo, stary, ona ci nic nie zrobi. Podejdź do niej. Bardzo często po drugiej stronie jest normalna dziewczyna, która potrafi być ciepła, troskliwa i miła, ale ten bitchy face to jest jej fasada, to jest po prostu swojego rodzaju maska, którą ona zakłada, aby faceci dali jej spokój, jest zmęczona facetami, ma wybór z mężczyznami, ale co to ma za znaczenie? Podejdź do niej, stwórz sobie okazję, bo jeżeli złapiesz z nią dobrą energię, to gwarantuję Tobie, że po drugiej stronie może być normalna, fajna dziewczyna, która daje tylko taki przekaz swoim wyglądem, ale w środku może być zupełnie inna. Uwierz mi, mówię to Tobie na bazie swojej praktyki, więc przemyśl te słowa, pozdrawiam Cię, a jeżeli chcesz, abym wsparł Cię w tym temacie, napisz do mnie maila. Pozdrawiam.